Witajcie moi drodzy widzowie, z tej strony Kinia. W dzisiejszym wideo chciałabym Wam pokazać pudełko pełne lalek, które ostatnio wylicytowałam za 67 dolarów razem z wysyłką. Także za chwilkę zobaczymy, czy warto było je kupić, czy nie warto było je kupić. Jako że wiem, co dostanę, nie postanowiłam nie nazywać tego wideo tajemniczym pudełkiem. Jedyne, czego nie wiem, to stan, w jakim te lalki się znajdują, bo zdjęcia nie były zbyt dokładne. Także za chwilę zobaczymy, co dokładnie znajduje się w środku i ocenimy, czy było warto wydawać na ten zestaw 67 dolarów. Także dajcie mi znać w komentarzach, co myślicie. A tymczasem zaczynajmy. Ok, pierwszą laleczką, którą mamy w pudełku, jest ciemnoskóra Barbie z długimi włosami. Wydaje mi się, że jest to roszpunka, sądząc po tej sukience. Śliczna sukieneczka z różyczką na środku. Tutaj z takimi motywami błyszczącymi. Bardzo fajna, długa sukienka. Dosyć ciekawe elementy we włosach. Tutaj takie spineczki, do których zdaje się mogliśmy, w zasadzie nadal możemy doczepiać dodatkowe pasemka włosów. I były to chyba też warkoczyki, które można było doczepiać z tego, co kojarzę. Tylko nie kojarzę nazwy, tak jak powiedziałam, ale wydaje mi się, że jest to roszpunka. Sądząc właśnie po sukience. Jest to taka nowoczesna roszpunka, której można włosy dopinać. Prześliczna buzia. Dodatkowo jeszcze mamy takie różowe pasemka. Fajnie zebrane tutaj z przodu włosy. Bardzo fajnie uczesana. No włoski tutaj pozostałe trzeba będzie troszeczkę przeczesać, bo są trochę potargane. Jeśli chodzi o nogi, to niestety są plastikowe, niezginalne, także nie, dokładnie takie, jakich nie lubię. No ale okej. Prześliczna buzia, naprawdę. Kolejna lalka, tym razem Ken. Zdaje się, że on ma na imię Steven i być może pochodzi z serii California Girl. Wersja plażowa, sprawdzę to później. Spodnie chyba nie są jego oryginalnymi spodniami. O, tu widzę coś ciekawego, mianowicie taką bransoletkę na sznurku, więc tak, sądzę, że to jest potwierdzenie tego, że jest to wersja plażowa tejże właśnie lalki. Ok. Następna piękność to również ciemnowłosa Barbie, tylko niestety tutaj już coś się dzieje z szyją, że zaczyna być popękana. Ok, bardzo ładna buzia, takie zielono-brązowe oczy, duże różowe kolczyki, także nie wiem też, co to jest za Christie. Sukienka przeurocza, tutaj mamy takie fioletowe kwiatuszki, długa i tu z tyłu i w ogóle tutaj na dole mamy takie luźne, powrzucane kwiatuszki do środka tej tiulowej jakby części sukienki. To wygląda tak dosyć wiosennie, fajnie. Sukienka w kolorze lawendowym. Raczej nie od tej lalki. A jeśli chodzi o nogi, to tej lalki nogi <laughs> się nie zginają. Są dosyć sztywne, więc może, zresztą nie będę zgadywać, co to za lalka, może mi podpowiecie, co to dokładnie za model, a jeśli zgadnę wcześniej, jeśli znajdę, zidentyfikuję, to Wam wrzucę nazwę pod tam, gdzie zawsze. Ok, kolejna Barbie to Barbie z filmu Pamiętniki Barbie. Mamy oryginalne kolczyki, kółeczka, chyba nawet oryginalne ubranko, taki fajny sweterek siateczkowy, top z motylkiem, mamy dżinsy, tutaj nawet są przeszywane jakimiś takimi koronkami, do tego pasek z motylkiem, z jakimiś frędzelkami fajne. Włosy oczywiście do ogarnięcia. Także kolejna dama prezentuje się tak. Następna, <laughs> troszeczkę poczochrana. Ups, coś mi spadło, spadła lalka. Nie wiem, być może z serii Fashion Fever, ale być może też i nie. Sukienka zdaje się, że jest z lalki Barbie Fashion Fever. Taka czarno-srebrna z różyczką u góry. Bardzo ciekawa, trochę w syrenim stylu. W dość dobrym stanie. O, jeszcze widzę, że tu jakieś włosy się jej przyczepiły. Ble. Dobra. Także tak wygląda kolejna panna. Następna panna skrzydlata, Elina z Fairytopii. Również ciemnoskóra, z długimi, pięknymi rzęsami, pasemkami takimi błyszczącymi, czego ja też jakoś nieszczególnie lubię u lalek, jeśli chodzi o takie włosy, bo niestety to się dosyć szybko zmywa. Te błyszczące elementy się zmywają i później są takie białe i wyglądają trochę jak siwe włosy. No ale dobra. Mamy oryginalną spódniczkę z takimi frędzelkami. Skrzydła troszkę się niestety pokrzywiły w tym pudle, ale są ok, nie są połamane. Nóżki mamy z takimi wzorkami, tak jak to u Eliny. Także lalka w zasadzie chyba kompletna. Sprawdzę sobie to później. Dobra, to tą odkładam na bok i tu mamy coś po prostu pięknego. Sorry, <laughs> ale zobaczcie sami. Jest to Barbie Vintage, Barbie Westernowa. Jest uważana za najbrzydszą lalkę Barbie i chyba nie macie wątpliwości dlaczego. Tutaj zresztą widzę, że ktoś też majstrował z tymi jej powiekami, chyba są powycinane, bo ona oryginalnie Miała otwierać i zamykać oczy. I tutaj z tyłu na plecach mamy taki mechanizm, który te oczy miał otwierać i zamykać, ale to chyba nigdy nie działało i nigdy nie zostało jakoś dobrze zaprojektowane. To w ogóle ciekawą rzeczą jest też to, że mamy głowę przeciętą na pół i oryginalnie zszytą tak nitką. To, co jest nieoryginalne, to to, że niestety włosy jej ktoś tutaj już wyciął, pofarbował. One są ogólnie też obcięte, nie są oryginalnej długości, także no niestety urodą to ty nie grzeszysz, moja droga. Natomiast strój jest bardzo fajny i widzę, że jest w bardzo dobrym stanie, nie widzę żadnych plam, więc strój zachowam dla jakichś innych lalek, a tej raczej <laughs> podziękuję za współpracę. Okej, następna lalka, w zasadzie bardziej action figure. Figurka z ruszającymi się rękami i nogami, w zasadzie tyle, bardzo taka plastikowa. Ten plastik aż skrzypi w rękach, on nawet głową nie rusza, no trochę jedynie rusza głową. Chyba postać ze Star Warsów. Szczerze powiedziawszy, to nie wiem, bo należę do tych osób, które nigdy Star Warsów nie oglądały. Także jeżeli są tu jacyś inni moi widzowie, którzy nie oglądali Star Warsów, to dajcie mi znać. Mam nadzieję, że nie jestem jedyna, która nie oglądała. I że fani Star Warsów się na mnie za to nie obrażą. Po prostu jakoś nigdy nie miałam chęci tego oglądać, ale może się to zmieni. Ok, i kolejna figurka, chyba też ze Star Warsów. Ten znaczek mi coś mówi, nie wiem co. Już go gdzieś widziałam. Też ta głowa rusza się tak ledwo, ledwo. Ręce w zasadzie też tylko w jednej płaszczyźnie, nogi tak samo. Ta rura jest ciekawa. Idąca do kieszeni, ale sprzęt kosmiczny, naprawdę. Ok, także jeżeli poznajecie te postacie dwie ostatnie, to dajcie mi proszę znać. Ok, i kolejna lalka, tym razem już nie figurka, tylko lalka. I tą lalkę poznaję, jest to księżniczka Leia ze Star Warsów. Chyba z firmy Mego. Akurat nie chcę jej teraz rozbierać, ale tak mi się zdaje, że to z firmy Mego. Taka oto laleczka. W dosyć dobrym stanie. Strój widzę, że też w miarę ok. Nie jest jakiś pobrudzony. Jeden but, ale chyba od Kena, a nie od niej. Chociaż w sumie te stopy są dosyć duże, więc może to nawet jej, ale te buty wyglądają jak dla Kena. W zasadzie no but jeden. Jedyny, bo drugiego nie mamy. Ok, idziemy dalej. Następna laleczka, również ciemnoskóra. I w tym pudle akurat ciemnoskóre laleczki przeważają. Nazwy nie pamiętam, natomiast jest to przyjaciółka Stacy.
I lalka pochodzi z serii lalek jeżdżących na rowerze, stąd mamy te nogi zginane. No ta niestety jedna już jest bardzo taka luźna. Bardzo, bardzo luźna. Mamy nawet tutaj w tym miejscu zginane w kostkach stopy, więc to jest dosyć niespotykane, jeśli chodzi o lalki w tamtych czasach. Ręce niestety nie są artykułowane. Buzia, kurczę, na buzi jakiś taki osad się zrobił, taki białawy, widzicie to? Spróbuję troszeczkę ostrzenie zmienić. Może teraz będzie lepiej widać. Taki jakiś biały osad, nie wiem, czy to jest kurz, czy to jest kurczę jakaś pleśń, łe. Niedobrze. Mam nadzieję, że jak umyję, to zejdzie i nie wyjdzie ponownie na jej twarz. Także nazwę też wrzucę Wam tam, gdzie zawsze, jak sobie już sprawdzę jej imię. A tymczasem sprawdzajmy dalej, co mamy. Mamy trzy takie laleczki. I te dwie pochodzą od Stefilov, od Simby, z marki Simba. To nie są dzieci Barbie, ani jej koleżanek. Natomiast chłopiec zdaje się, że jest od Mattela. Tak, to jest od Mattela. Imienia nie pamiętam. Także te dwie od Simby, ta jedna od Mattela. Takie oto małe laleczki. Stroje mają świetne, a ta w ogóle ma genialne kucyki. <laughs> Okej. Następna księżniczka. Nie wiem, czy też roszpunka, czy może jakaś lalka urodzinowa, bo tutaj mamy takie elementy na sukience, tak jakby urodzinowe serpentynki, błyszczące. Także wydaje mi się, że może to być lalka urodzinowa. No, sukienka nie jest jakaś super jakości, trochę kiczowa to wygląda, ale okej. Mamy za to ślicznego kwiatka tutaj z przodu błyszczącego. Mamy jakiś wisiorek biało-różowy, fajny. Tiarę. Oj, te włosy są tu fajnie tak ułożone. W taki kok z tyłu tak podniesiony. Muszę którejś lalki ze swojej kolekcji tak uczesać i zobaczyć, jak będą wyglądać. Znowu mamy prześliczną buzię. I znowu mamy coś, czego nie lubię, czyli niestety plastikowe, nie zginające się w żaden sposób nogi. Ok. Kolejna dama. To dama z serii Ever After High, Madeline Hatter. Niestety zgubiony mamy jeden kolczyk, drugi gdzieś tutaj się zaplątał we włosy, ale jest. W oryginalnej sukieneczce, z bardzo oryginalnymi dłońmi, bo w kropeczki. W zasadzie to takie niby rękawiczki są. Mamy nie skarpetki, tylko rajstopy w kropeczki i oryginalne takie fikuśne buty pozawijane. Także jeszcze tutaj brakuje opaski i chyba tam gdzieś w pudełku jest. Za chwilę to sprawdzimy. Ok, mamy skipper.
Skipper w wersji ciemnoskórej, w wersji nastoletniej. Skipper T, nie wiem, czy ta lalka miała swoje imię, czy Niki się nazywała. Chyba Niki się nazywała i widzę, że ona też ma tutaj taki trochę nalot na buzi. Także mam nadzieję, że to wszystko poschodzi. Bardzo fajna sukieneczka. Możliwe, że z serii Fashion Avenue. <gasps> O nie. Zależało mi na tej lalce i okazało się niestety, że jej dłoń jest pogryziona, także bardzo, bardzo niedobrze. Kurczę, a tak ciężko znaleźć ciało dla tych lalek, bo te lalki ciemnoskóre Skipper są dosyć rzadko spotykane i no, będzie kłopot, żeby jej ciało znaleźć, ale nie wiem, może jej dam jakieś inne ciało. Kurczę, no szkoda, akurat to była jedna z tych lalek, na której mi zależało, jeśli chodzi o ten zestaw, no ale no cóż. Niestety się zdarzają takie sytuacje, no się nie da nic poradzić. Także nic, lećmy dalej. Pokażę Wam kolejną lalkę, na której mi najbardziej zależało, w sumie chyba najbardziej z tego zestawu, ponieważ jest to oryginalna, pierwsza czarnoskóra Barbie. Rok wrzucę Wam pod spodem, bo oczywiście zapomniałam, ja nie mam nigdy pamięci do dat za bardzo. Oryginalne wszystko, oryginalna głowa, oryginalne ciało od tej lalki. To nie jest reprodukcja, to jest oryginalna lalka vintage w stroju chyba dla Barbie od Best Buy. Best Buy Fashion. Także lalka jest w bardzo dobrym stanie, no brakuje jedynie kolczyków, znaczy jedynie brakuje kolczyków, brakuje pierścionka, brakuje stroju, brakuje butów, wszystkiego brakuje, ale lalka jest w bardzo dobrym stanie. Także strój jej jakiś tam znajdę na pewno. Zresztą tutaj w tym pudełku też są jeszcze ciuszki, ubranka i pokażę je Wam na samym końcu. A teraz pokażę Wam kolejną pannę z serii Ever After High. <coughs> Sorry, Ever After High. Cerise Hood i tutaj <laughs> mamy troszkę brudną na nosie i nad ustami. Kurczę, znowu coś mi się z tym ostrzeniem pozmieniało chyba. Okej, teraz powinno być w miarę dobrze. Także też w swoim oryginalnym stroju, ale widzę, że tutaj coś się porobiło. Niestety tutaj strój mamy rozpruty. Tu gdzieś kawałek rękawa się pozawijał. No mamy paseczek, mamy spodenki, buciki oryginalne, także no niestety góra nie jest w najlepszym stanie, no i włosy też do ogarnięcia. No i lalka oczywiście do umycia, zresztą wszystkie do umycia, tak jak zawsze. Okej, kolejna piękność, też niestety z jakimś nalotem na twarzy. Znowu zmienię ostrzenie, żeby było lepiej widać. Taki biały nalot. Także mam nadzieję, że to wszystko poschodzi i będzie ok.
Też nie pamiętam, co to dokładnie jest za lalka, natomiast strój kojarzę, że strój jest z jakiejś halloweenowej okazji. Prześliczny, w bardzo dobrym stanie. Mamy nawet pierścionek fioletowy, w zasadzie taki lawendowy, pasujący do reszty. Także o, i kolczyki są też. I ogólnie jej cienie do powiek też są takie fioletowe. Wiem, że przez ten lalot nie widać, ale musicie mi uwierzyć na słowo. Także sądzę, że to może być jej oryginalny strój i widzę, że nawet mamy buciki takie dosyć fajne. Takie botki. Także tą damę sprawdzę sobie. Myślę, że ją będzie dosyć łatwo znaleźć, bo wydaje mi się, że strój jest jej oryginalny, także nazwę Wam wrzucę. Ok, kolejna dama. Jest to lalka od Mattela, ale to nie jest lalka Barbie, to jest lalka Marii Osmond. Taka uśmiechnięta od ucha do ucha, w zielonej sukience z pomarańczowymi obramówkami takimi. Fajna, nie wiem, czy to jest jej oryginalna sukienka, chyba nie widziałam Marii Osmond w takiej zielonej sukience. Być może jest to sukienka z jakiegoś fashion packa, może też z Best Buy'a od Barbie, nie wiem, zobaczę. Może mi się uda zidentyfikować, chyba że ktoś z Was wie, to byłabym wdzięczna za podzielenie się tą informacją. Ok, zostało nam już tylko 3 lalki chyba. Ok, lalkowe nieszczęście. <laughs> Bo mamy głowę odwróconą na drugą stronę, w ogóle szyja pęknięta już widzę niestety. Dlatego głowa tak bardzo nisko osadzona. I tak, ogólnie to mamy Ashlyn, która ukradła strój Rosabelli. Rosabelli Beauty. To jest jej sukienka, jej torebka. Buty też są od Rosabelli i chyba nawet bransoletka też jest, chociaż nie, bransoletka może być od Ashlyn, muszę to sprawdzić, ale chyba tak. No niestety ta szyja pęknięta, więc się niewiele da z tą lalką zrobić. No i tutaj na okularach mamy niestety też ślady takich, tak jakby były połamane gdzieniegdzie, chociaż z drugiej strony to nawet wygląda dość ciekawie. No nic, no może zostawię sobie. Na pewno sobie zostawię ubranka, a okulary zobaczymy. Dobra, i zbliżamy się do końca. Mamy kolejną laleczkę z serii Ever After High, Raven Queen. Przepiękna buzia. Tej lalki akurat nie mam w swojej kolekcji. Chciałabym ją zostawić, tylko no, będę musiała jej zrobić konkretne spa, jeśli chodzi o te włosy, ogólnie o mycie i wszystko. Lalka nosi taki świetny kołnierz do peleryny. Takie motywy z piórkami. Oryginalny strój, buty. Bardzo fajne te buty są, bo są takie tutaj jakby powycinane i dodatkowo jeszcze na palcach powycinane, także całość wygląda fajnie. Znowu zmienię sobie ostrzenie. Ok. Także tak lalka prezentuje się w całości, to znaczy no jeszcze się jakoś super nie prezentuje, bo musimy jej zrobić spa. Coś z tymi włosami jakoś ogarnąć, żeby nie były takie sianowate. Ok, i prawie dobrnęliśmy już do końca, bo mamy ostatnią laleczkę, o i mamy znalezisko, znaczy zgubę.
A mamy opaskę od Madeline Hutter. Odłożę na bok. I ostatnią laleczką jest lalka z serii Descendants, Evie w swoim oryginalnym stroju. W bardzo dobrym stanie. Widzę, że tutaj nawet na dłoniach farba nie poodpryskiwała, a to się często zdarza, także jest super. Mamy buciki. Z tyłu też ok, włosy trochę trzeba przeczesać, no i oczywiście umyć wcześniej i będzie ok. Dobra, to teraz pokażę Wam po kolei ubranka. Ok, mamy takie długie jeansowe spodnie zapinane. Z tyłu mamy takie wzorki fajne na kieszeniach. Konia, Jordasze. <laughs> Nie wiem, jak to przeczytać. Ok, ale to jest od tej lalki o tej nazwie. W takim razie bardzo fajne i myślę, że na Barbie też będą pasować. Następnie mamy dwa kapelusiki i opaskę. Opaska jest od Ashlyn chyba. Jak którą Wam wcześniej pokazałam. Mamy taki kapelusik z kwiatuszkiem. Kowbojski biały kapelusz chyba od tej westernowej Barbie nawet. Koszulka 59 to od jakiejś współczesnej Barbie, chyba piłkarki. Kolejne dżinsy, takie na gumce tym razem, bez żadnych ozdób ani niczego takiego. Spódniczkę dosyć szeroką w pasie, nie wiem, czy jest to spódniczka od Barbie, czy nie. Także jeżeli poznajecie któreś z tych ubranek, to też dajcie mi proszę znać, bo z ubrankami to jest największy problem, żeby je zidentyfikować. Później mamy coś w rodzaju takiej sukienki w kwiatki z takim kołnierzem żółtym. Kolejna sukienka lawendowa w kwiatuszki, bardzo fajna. Następnie taka oto ceglana sukienka z zielonym paskiem na środku, bardzo ładna, z kołnierzykiem. Bardzo ładny taki materiał błyszczący i miły w dotyku, nie jakiś taki plastikowy. To, co jeszcze mamy, nie jest ubrankiem, to takie właśnie włosy, warkoczyk i ciemne włosy. I tu są właśnie te takie różyczki do przypinania. I to będzie pasować do tej pierwszej lalki, którą Wam pokazałam z tymi włosami. A do tej roszpunki chyba będzie pasować. Zobaczę później. Ok, i mamy koronę, czy tam w zasadzie diadem, czy cokolwiek to jest, to coś na głowę dla Raven Queen, dla tej Raven, którą Wam przed chwilą pokazałam. Następnie mamy czerwoną spódnicę od pierwszej czarnoskórej Barbie. Oryginalna spódnica, także super. Tu mamy taki strój kąpielowy błyszczący. W sumie nawet pasuje do tej spódnicy, także być może ubiorę tę ciemnoskórą lalkę w to. Następny strój, tym razem czerwony, natomiast żółty przed chwilą widzieliście na tej czarnoskórej lalce.
Ok, jakiś syreni ogon fioletowo-miętowy. Nie wiem, czy on należy do którejś z tych lalek, czy nie. Następnie mamy takie różowe bolerko od Beauty Secrets Barbie. Jakieś włochate coś. Tutaj są takie jakby rzepy, więc to się powinno przyczepiać do czegoś, więc od jakiegoś stroju Barbie. Tutaj taka sukieneczka do zawiązywania z różyczką naklejoną na środku. Dosyć fajne. Ok, następnie mamy taki kombinezon. W dosyć ciekawych wzorach i kolorach, także fajny. Zostawię go sobie. Ten strój pochodzi od lalki Dany Osmond. Akurat tej lalki nie mam już chyba. No ale nic, strój zostawię. Może jeszcze kiedyś znajdę tą lalkę, to będzie jak znalazł. Następna sukieneczka w kwiatuszki, taki halter, wiązana, prześwietna. Także ta też zostanie. Następna świetna sukienka. Mam nadzieję, że od Barbie. I że jest to vintage. Tak wygląda zresztą, więc raczej vintage. Sprawdzę potem, co to za ubranko dokładnie. Kolejna sukieneczka. Ona wygląda trochę jak od lalek My Scene. Dajcie mi znać, czy dobrze myślę, czy to jest od My Scene, czy też nie. Kolejna sukienka od Marii Osmond i być może jest to właśnie sukienka od tej Marii Osmond, którą Wam przedtem pokazałam, a która była w zielonej sukience. Ok, następnie takie coś, taka jakaś spódnica od Disneya na pewno, troszpunki chyba. Tu coś dziwnego, taka jakby spódnica, trochę poszarpana, błyszcząca i do tego tak jakby skrzydła motyla, nie wiem, od jakiej to lalki. O, tu fajne takie błyszczące z tej strony, nie mam pojęcia. I ostatnia już rzecz to takie wdzianko, taka tunika w kolorze chyba koralowym. Bliżej nieokreślonym. O, jeszcze jakaś froteczka z serduszkami cudnymi. Ok, no to tyle. Przejrzeliśmy całe pudełko. Dajcie mi znać w komentarzu, czy według Was opłacało się je brać, czy też nie. Także jestem ciekawa Waszych opinii. Także dzisiaj się już z Wami żegnam i słyszymy się następnym razem. Pa, pa!